Dzień dobry, Marcin z tej strony. Dzisiaj jestem we Włocławku i zwiedzanie Włocławka zaczynamy od stopnia wodnego we Włocławku. Trzy słowa na temat elektrowni wodnej we Włocławku. Największa elektrownia przepływowa w Polsce i w wyniku wybudowania elektrowni powstało na Wiśle zaporowe Jezioro Włocławskie. Początkowo miała to być, miała być elementem kaskady Dolnej Wisły, ale pozostałych zapór nigdy nie wybudowano. I jej budowa spowodowała wymarcie populacji ryb, takich jak łosoś, troć, węgorz w dorzeczu Wisły. I rozpoczęcie budowy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok, a zakończenie budowy i włączenie do sieci tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. A przy tamie we Włocławku znajduje się również miejsce śmierci księdza Jerzego Popiełuszki i tam dalej znajduje się krzyż upamiętniający ten moment. Proszę bardzo. Miejsce męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki, dziewiętnastego październik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok. A tam dalej widać tamę we Włocławku.
Jesteśmy w centrum Włocławka, przy Bazylice Katedralnej Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Budowla gotycka wznoszona od tysiąc trzysta czterdziestego roku do tysiąc pięćset dwudziestego szóstego, czyli przez ponad dwieście lat budowana. Wnętrze katedry jest bardzo bogate w zabytki o chrześcijańskiej symbolice, między innymi tkaniny, obrazy, rzeźby, polichromie, witraże. Na uwagę zasługuje między innymi tumba nagrobna biskupa Piotra z Bnina z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego roku warsztatu Wita Stwosza. Nagrobek wykonany przez Wita Stwosza w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jest to nagrobek biskupa Piotra z Bnina Moszczyńskiego. A na, po drugiej stronie znajduje się dzwonnica kościoła z dziewiętnastego wieku. Jedź śmiało, nie czaj się. Parę słów na temat Włocławka. Trzecie co do wielkości miasto w województwie kujawsko-pomorskim. Należy do najstarszych miast w Polsce. Prawa miejskie uzyskał w tysiąc dwieście pięćdziesiątym piątym roku. Liczba ludności około stu dziesięciu tysięcy. A sama nazwa pochodzi od męskiego imienia Władysław i jego polskiej odmiany Włodzisław. Kościół parafialny pod wezwaniem Jana Chrzciciela. Pierwotna świątynia powstała tu przed tysiąc sześćdziesiątym piątym rokiem, a na przełomie piętnastego i szesnastego wieku rozpoczęto budowę obecnej świątyni w stylu gotyckim i rozbudowano ją do tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku o wieżę, wieżyczki i dwie boczne kaplice.
Na wieży kościelnej znajduje się tablica poświęcona Kościuszce w setną rocznicę zgonu. Włocławianie. Tablica jest z października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Na apsydzie kościoła znajdują się cegły z datami, które symbolizują poziom Wisły i oczywiście datę, jak była zalana Włocławek. Jeszcze sprawdzę, może gdzieś jeszcze indziej są takie cegły z datami. Nie, nic nie widzę. Ale rzeczy-, rzeczywiście poziom wody bardzo wysoki. Dwa kroki w bok. Widać Wisłę. Można przejść się nad Wisłę i bulwary nadwiślańskie. Tam bardzo, bardzo daleko jest zapora, ale hałas spadającej wody słychać. Niesie się aż tutaj. A idąc bulwarami nie sposób nie zauważyć mostu drogowego we Włocławku. Most kratownicowo-stalowy na Wiśle o długości sześćset dwadzieścia metrów i szerokości jezdni sześć metrów, całkowitej dziewięć metrów. Data budowy tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok. Yy, imieniem Edwarda Rydza Śmigłego. W czasie drugiej wojny światowej Wojsko Polskie wysadziło most w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Został odbudowany przez niemieckie władze okupacyjne w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Niemcy wysadzili go podczas wycofywania się z miasta. Odbudowany ponownie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Nazwany został na cześć Edwarda Śmigłego-Rydza, jednego z honorowych obywateli, który dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku uroczyście otwierał most.
To by było na tyle z mojego krótkiego spaceru po Włocławku. Jeśli podobał Ci się mój film, to proszę o łapkę w górę. Jeśli podobają Ci się moje filmy, to proszę o subskrypcję mojego kanału. Do widzenia.